Rzucamy 3 razy monetą. Jakie jest prawdopodobieństwo tego, że liczba orłów uzyskanych we wszystkich rzutach będzie większa od liczby reszek? Moi drodzy, no takie zadanie zawsze musi być poprzedzone jakąś analizą tego, co się dzieje, czyli omega. 3 razy rzucono monetą, czyli omega będzie zbiorem trójek. Ja teraz spróbuję chociaż raz wam napisać poważnie za pomocą notacji matematycznej omegę. Czyli będą to jakieś omegi małe, czyli zdarzenia elementarne. Pamiętacie, tak zaznaczyłem wam na pierwszej lekcji. Takie, że omega mała jest równa trójce x, y, z, tak? Oj, przepraszam. <laughs> Kolejność ważna. Zróbmy sobie, że kolejność ważna. Pierwszy rzut, drugi rzut, trzeci rzut, tak? Tak to się modeluje. I x należy do jakiego zbioru? Bardzo ładnie. Orzeł, reszka. Y należy do zbioru orzeł, reszka. I Z należy do zbioru orzeł, reszka. No ale to jest, powiedzmy, zapis, który no bardziej na rozszerzeniu jest mile widziany. No, u nas wystarczy, i ja też nie będę wymagał takiego zapisu, wystarczy, jak opiszemy omegę słownie i ewentualnie, jeżeli to jest możliwe, wypiszemy zbiór jawnie, bo to jest dla nas bardzo potrzebne, jeżeli chodzi o liczbę elementów, tak? No bo jawnie jakbyśmy to robili? Same orły, tak? Potem orzeł, orzeł, reszka na końcu, tak? I tak dalej. Orzeł, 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 dwie reszki na końcu, tak? I tak dalej, i tak dalej. Aż na końcu będzie, no to nie jest w nieskończoność, to może to nieładnie narysowałem. Na końcu będą same reszki, tak? O, reszka, reszka, reszka. A kto mi powie, jaka będzie moc omegi? Właśnie. Na pierwszym miejscu są dwie możliwości. I moi drodzy, te dwie możliwości, ja to narysuję tak, potem się tak jakby rozdwajają. No bo pierwszy rzut, drugi rzut, tak sobie to symbolicznie napiszmy. Trzeci rzut.
Proszę zobaczyć, w pierwszym rzucie mamy dwie możliwości. Orzeł, reszka. Jasne? W drugim znowu dwie możliwości przy każdym wariancie z pierwszego rzutu. Orzeł, reszka, tak? I przy trzecim to samo. Moi drodzy, proszę zobaczyć. I tutaj już wchodzimy delikatnie w zagadnienie drzewa stochastycznego, ale tutaj jeszcze nie będziemy sobie o tym opowiadać. W każdym bądź razie każde zdarzenie elementarne to jest jakaś jedna gałąź tego drzewa, tak? Widzimy? No, czyli tak jak powiedziałem, każda gałąź tego drzewa odpowiada za jakieś zdarzenie elementarne, czyli za jakąś taką, moi drodzy, trójeczkę. No a to akurat zaznaczyłem tą trójeczkę, tak? Tą czerwoną. No to teraz zaznaczę na przykład trójeczkę orzeł, reszka, reszka. Widzimy? No i to jest ta trójeczka, tak? To jest po prostu inaczej przedstawiona omega. Czyli moc omegi widzimy, że jest 8. A to wynika z tego, że tu mamy dwie możliwości, tu dwie i tu dwie. I jeżeli mamy, że tak powiem, zdarzenia następujące po sobie i nie wpływające na siebie, tak zwane niezależne, no to prawdopodobieństwa, znaczy to moce przemnażamy. My będziemy się tutaj uczyć, będzie cała lekcja, która będzie trwała 3 godziny lekcyjne gdzieś, tak, która się będzie nazywała reguły mnożenia. I kombinatoryka taka w wersji mini, to tam się głębiej nad tym będziemy zastanawiać. No w każdym bądź razie wszyscy słusznie zauważyli, że moc omegi jest równa 8. No i teraz, moi drodzy, korzystając z tego drzewa, które tutaj narysowałem, zdarzenie A. O co pytają? Jakie jest prawdopodobieństwo tego, że i liczba orłów uzyskanych we wszystkich rzutach będzie większa od liczby reszek? Możemy sobie to wypisać i jeszcze wspierając się drzewem. Czyli tak, to jest na pewno to. Tu jest więcej orłów niż reszek, czy reszek niż orłów? A, przepraszam, orły wygrywają, tak? No to się pomyliłem. No to to na pewno. Czyli O, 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 przecinek. Tutaj orły wygrywają też, tak? Czyli O, O, R. Tu orły też wygrywają, tak? O, R, O. Tutaj przegrywają, tutaj nie zaznaczamy, tak? Tu wygrywają. Czyli R, O. Nie, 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 przepraszam. Orły mają wygrywać, co ja? Coś się na te reszki uparłem. Tutaj wygrywają orły.
I to wszystko chyba, tak? Już w pozostałych przypadkach orły przegrywają. Czyli widzimy, że mamy cztery takie możliwości. Piszemy moc zdarzenia A równa się 4, czyli P od A równa się 4 ósme, a to jest równe 1 druga, tak? Dziękuję.